Fushimi Inari Taisha, chram Shinto. Jest to największe sanktuarium kami Inari, bóstwa płodności, ryżu, szczęśliwej rodziny, rolnictwa i powodzenia wśród ponad czterdziestu tysięcy chramów Inari w Japonii. To rozległy kompleks o powierzchni osiemset dwadzieścia tysięcy metrów kwadratowych, złożony z głównych budynków sakralnych u podnóża góry Inari, która ma wysokość dwieście trzydzieści trzy metry nad poziom morza, oraz z mniejszych sanktuariów rozsianych po całej górze. Do górnych chramów prowadzą ścieżki pod tysiącem czerwonych bram torii, ufundowanych przez wyznawców, podobnie jak setki kamiennych figur, lisów, kitsune, uznawanych za posłańców Inari, które w pyskach trzymają różne przedmioty związane z kultem. Na przykład jeden z nich ma klucz do spichlerza z ryżem. Chram przyciąga tysiące wiernych, zwłaszcza w okresie Nowego Roku. Pielgrzymują tutaj szczególnie biznesmeni, prosząc o powodzenie w interesach. Sanktuarium pustoszeje przed zmrokiem, ponieważ uważa się, że lisy po zachodzie słońca mogą rzucić na ludzi zły urok.
Chram został założony w siedemset jedenastym roku. Todaiji, buddyjski kompleks świątynny. Wchodzący w jego skład pawilon Wielkiego Buddy jest największym na świecie drewnianym budynkiem, mimo że po rekonstrukcji w tysiąc siedemset dziewiątym roku został zmniejszony o jedną trzecią. Obecnie jego wysokość sięga czterdzieści osiem metrów, długość pięćdziesiąt siedem metrów, a szerokość pięćdziesiąt. Wewnątrz znajduje się główny obiekt kultu szkoły Kegon, Wielki Budda Wajroczany. Jest to największy posąg tego Buddy z brązu na świecie. Ma piętnaście metrów wysokości. Sama głowa, zrekonstruowana w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym piątym roku, ma pięć i trzy dziesiąte metra wysokości. Dziwne proporcje rzeźby wynikają z tego, iż Budda siedzi w pozycji medytacyjnej. Większość budynków kompleksu pochodzi z tysiąc sto osiemdziesiątego roku, gdy klasztor odbudowano po zniszczeniach w stylu południowej chińskiej dynastii Song. Styl ten nazwano stylem Wielkiego Buddy lub stylem indyjskim. Byodoin. Jest to niezależna świątynia buddyjska. Miejsce przechowywania wielu dzieł sztuki, jedna z największych atrakcji turystycznych regionu Kyoto. Zbudowana w dziesiątym wieku jako rezydencja arystokratyczna. W roku tysiąc pięćdziesiątym drugim została przekształcona na świątynię buddyjską. Na terenie świątyni znajduje się grób Yorimozy Minamoto, który żył w latach tysiąc sto cztery do tysiąc sto osiemdziesiąt.
który popełnił tam seppuku. Uważa się, że jest to pierwszy znany przypadek tego rodzaju samobójstwa. Harakiri jest to samobójstwo polegające na rozcięciu mieczem lub sztyletem brzucha i wyprucia sobie wnętrzności. Według tradycji japońskiej w brzuchu mieści się dusza. Natomiast seppuku było praktyką samurajską, którą stosowali dobrowolnie samurajowie, aby umrzeć z honorem, zamiast wpaść w ręce wroga, jako forma kary śmierci dla samurajów, którzy dopuścili się poważnych przestępstw lub wykonywali ją, ponieważ sprowadzili na siebie wstyd. I był to zwykle rytuał. Najczęstszą formą seppuku po dokonaniu harakiri było wyciągnięcie szyi, aby asystent mógł przeciąć rdzeń kręgowy. Zadaniem asystenta było ścięcie samuraja jednym zamachem. W przeciwnym razie przyniosłoby to wielki wstyd asystentowi i jego rodzinie. W mieście znajduje się najstarszy sklep z herbatą i herbaciarnia w Japonii o nazwie Chile. Działa ona na rynku od tysiąc sto sześćdziesiątego roku. Jest obecnie zarządzana przez dwudzieste czwarte pokolenie tej samej rodziny.
ね、あの私はあのポーランドのテレビも出たことありますから。
Można w niej nauczyć się ceremonii parzenia herbaty i próbować samodzielnie przygotować mati. Herbata mati jest to herbata w formie proszku i trzeba rozmieszać ją w wodzie do otrzymania zawiesiny. Tradycyjnie w tym celu używana jest bambusowa trzepaczka, a herbata jest przygotowywana w miseczce.
Nie wiem, nie oglądam.
No nie widzę miało być. Czego? Teraz już mu to chyba się odsumowało.
Nie, będzie, będzie podobno.
Będziecie? Będzie? U mnie. Pan Janek z mnichem. Ale to jeszcze zależy. Takiego rozmiaru.
Góra Koya to centrum japońskiego buddyzmu ezoterycznego, który przybył do kraju w osiemset piątym roku. Z tego okresu pochodzi pierwsza świątynia na szczycie góry. Od tego czasu na zboczach wybudowano ponad sto świątyń, które pielgrzymi i turyści odwiedzają do dzisiaj. Koyasan jest położony w dolinie na wysokości ośmiuset metrów nad poziom morza i otoczone dziewięcioma górami. I dlatego obszar ten ma swój specyficzny mikroklimat. Jest tam zdecydowanie chłodniej niż w innych popularnych punktach w Japonii. Cmentarz Okunoi, największy w kraju, zarazem jedno z najświętszych miejsc z liczbą grobów przekraczających dwieście tysięcy. Jego historia sięga osiemset dziewiętnastego roku, jest związana z jego założycielem, mnichem Kukai. Tradycyjnie japoński grób składa się z nagrobka i drewnianych tabliczek, sotoba, z zapisanymi na nich archaiczną czcionką pośmiertnych buddyjskich imion. Zmarłym nadaje się nowe imiona, aby nie wywołać duszy zmarłego z zaświatów poprzez użycie ich ziemskiego imienia. Oizo Sama to posągi o wyglądzie dziecka, jedno z najbardziej popularnych japońskich bóstw. Opiekują się dziećmi, zwłaszcza zmarłymi. Czerwony fartuszek lub śliniaczek jest atrybutem boskości i ma chronić dzieci po drugiej stronie. Kolor czerwony w Shinto i buddyzmie ma odstraszyć złe duchy i zapewnić pokój i bezpieczeństwo.
Gdy odwiedzi się Japonię jesienią, ogrody oraz parki przybierają złociste i czerwono-pomarańczowe barwy. Piękne.
Sykybo, czyli nocleg w klasztorze buddyjskim. Są to miejsca, w których można poznać prawdziwe japońskie tradycje i spróbować wegetariańskich posiłków przygotowanych przez mnichów buddyjskich. To również miejsca o wielkiej estetyce, w których piękno przyrody przeplata się z pięknem tradycyjnej japońskiej architektury oraz miejsca, w których panuje niesamowita cisza sprzyjająca medytacjom i refleksjom.
Udokumentować wszystko.